Wchodzę w wasze tekstury, bo mi się tekstury bugują i was nie zabijam.
Mm.
Po drugie, co to ma być, że, jest, że ja gram jeden na sześciu, po czym zabijam trzech i respią się kolejni.
Tak, jest
Ej, nas nigdy, mnie,
No, Usiu...
zwycięzca Perisa.
mnie Giambo nigdy nie zabiłeś.
Usiu, ja zbiłem...
Zajebiście, byłem w waszych teksturach.
Ja zbiłem mu ten...
A tego mrugacza nie lubię, tego nowego.
Z Kamilem.
Kurwa, znowu klasa D. Ale chuj, z kim jestem? O, widzę, że i kto to jeszcze? Dobra. Rozjebiemy ich, panowie. Dobry zespół się trafił.
Jo. Nie wiem, no to taki syzyf tam był.
Da, te, też nie lubię tego nowego mrugacza. Stary mi się bardziej tak podobał. Stary mogłeś zajebać kogoś od pleców, chłop się nawet nie zdążył wrócić.
Nie, ale nie, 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 chodzi mi o to, że ja tepałem się i ja miałem tekstury. Ja byłem w teksturach osób.
Wiem, o co chodzi. Patrzcie na plusy, przynajmniej was nie aresztuję, bo jestem z wami w teamie. O, będzie następna. O, jest, dobra. Biegiem.
Attention all personnel.
Jest jeszcze jedna?
Jest jeszcze jedna? To daj mi jeszcze jedną, bo ja nie mam karty.
The light containment zone decontamination
Nie, nie ma, nie ma. Ja się pytam, czy jest jeszcze jedna.
A, dobra.
process will occur in T minus fifteen minutes.
Dawaj, dawaj.
Dobra, tu nie ma co się te, speedrunujemy ulepszarkę.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Nie ma co się patatajować. Chodź tam, gdzie zamknięte idziemy.
To był naukowiec?
No to my byliśmy.
Nie, tu my byliśmy. My, my.
Okej. To jest co, to jest zbrojownia? Nie, to jest wyjście, a nieważne.
Nie, tam jest... Yy, no.
Wyjście.
E, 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 X, A.
To jest zbrojownia, widzisz? To jest zbrojownia.
Shut the fuck up.
Zbrojownia.
To jest zbrojownia. Widzę, że już pomału zaczynacie łapać te numerki, nie? No.
Nie, ja, ja już rozumiem, ja rozumiem.
<laughs> Po prostu są inaczej zrobione niż tamte, nie?
Okej, okay, stary Łazarz, stary Łazarz tu się respił.
Co tu się respi?
O, knaga!
Cześć, ja wezmę.
S- stary czarny Łazarz.
No zajebał mi.
A, moje!
Kurwa, ja tu
Przynajmniej ją schowaj.
Poddawać się.
pierwszy weszłem, co za
To przynajmniej
<laughs>
gej.
schowaj, to przynajmniej ją schowaj.
Poddaj, poddawaj się.
To przynajmniej ją schowaj.
No pa, on pierwszy pójdzie do strzału, pierwszego go zabiją.
No. No, tu naukowiec był.
Dobra, to ej, chowaj tą broń.
Nie, nie, weź, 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 weź.
Chowaj tą broń, Glibek.
Ciebie rozstrzelają, ja się poddam. No, no kobiet.
O, siema.
Weź go aresztuj. Aresztuj, ma o piątkę.
Nie, no chłopaki.
E, chodź tu, chodź tu, chodź tu,
Zastrzel go, jak nie słucha się. Strzelaj do niego.
Ej, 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 mam, mam
chodź tu.
Poddaj się.
propozycję, ale nie, ale
Poddaj się.
No, no, słucham, słucham,
poczekajcie, poczekajcie,
Strzelaj do
słucham, słucham.
poczekajcie.
Ej, chodź.
niego, strzelaj do niego.
Nie, nie, nie.
Strzelaj! No strzelaj!
No ucieka ci.
No, Giambo wyżej czarną.
<laughs> Ja mam wrócić. O, strzelam!
No i chłopie, no i ma tą piątkę.
Dobra, panowie, gdzie była zbrojownia?
Mógł się poddać.
Mam piątkę.
Dobra, no to lecimy. Piłeczkę sobie wziąłem.
Poszliśmy do zbrojowni i, i te, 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 ten, uciekliśmy.
Hmm.
Ej, idę ich prankować, że jestem tym.
Ktoś, ej, ktoś wszedł, ktoś wszedł. Jak coś schować broni, to oni nie wiedzą, że mamy broń.
Halo, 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 halo?
Chodź.
Halo, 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 halo?
Mów, że jesteś naukowcem w razie co. Ej, ktoś tu idzie.
Halo, halo? Jest ktoś? Halo? Halo?
Chodź, zamknij to! Kurwa! Zamknął go! Może się poświęciłem, ale pies jest zamknięty. Ej, ale zobacz, psa zajebałem! Ty, patrz, ten co mój dźwięk daje, nie?
Chcesz? Nie, dobra. Nie!
A co tam, co tam robicie?
Ej, tam...
Gdzie się bawicie?
Tam piłkę, piłka może z- zniszczyć drzwi.
Jaką ty
Halo?
No, ale chyba nie rozjebie.
masz kartę?
Panom. A no czekaj, przecież pies nam nie odpowie.
To idziemy stąd.
No tak. Bye. Chyba, że go zabi...
Ej, halo, halo.
Ale niech oni to nie otwierają.
Nie, on udaje tego, Kamila, idziemy stąd.
Nie, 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 stój, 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 to się nie opłaca, to ci się nie opłaca, to...
<laughs> Ten, co się dźwiękami waszymi bawi. Który to?
No bo...
On może zniszczyć te drzwi?
Ja...
Drzewo.
No myślałem, że mnie oszczędzi.
Obyśmy byli N T F-ami.
Nie, chaos. Czyli dobrze mówię, bo chaos miał punkty więcej.
A. Znaleźć ich.
O, tu
O chuj.
Tu, tu jest.
jest ten gamer. Drzewo i nawet wie, o niego chodzi.
Czyli idziemy po nich, a potem idziemy rozpierdolić tego.
Czemu jest nas czterech?
No bo czterech zginęliśmy.
Marcel, Kamil, z kim kurwa jesteś?
Bo jesteśmy zajebiści.
On jest jakiś podejrzany.
Jambu. O, tu jest otwarte, to tu, tutaj będzie gdzieś wyjście. E, w tą stronę zapraszam.
Drom, tom? O, to dobro bidę. Co mnie prankujesz?
Tutaj, za mną, za mną.
No, a może kartę użyj, co?
Szukamy jej. Eee, pizdy.
Klasa D to chaos, jesteście tu? O, klasa D, halo?
O, tak jest.
A, Jambu.
Klasa D? Klasa D, o!
Siema.
Witam.
Ej, dobra, idziemy go zabić. Mam, idziemy go
Nie!
No ale
zabić, chodźcie.
Ej,
on jest zamknięty
Tak.
macie o piątkę?
w tej strefie.
Macie o piątkę? Macie o piątkę?
Mamy.
To chuj z tym mikrohidem,
No, patrz co mamy.
Ale mamy to.
rozjebiemy go inaczej. Chodź za mną, chodź za mną, ten co ma piątkę.
Nie no, stylowo go trzeba zjebać.
Nie, no chodź, rozjebiemy go.
Chodźmy.
Słuchaj, damy mu... Chodź, ja mam lepszy plan. Zdetonujemy tą placówkę.
Okej. Nie, po prostu chodźmy go zabić.
Ale patrz na to! Damy mu szansę, będzie miał dziewięćdziesiąt sekund, żeby spierdolić stąd.
Dobra.
Rozumiesz?
A my, a my zdążymy spieprzyć w tym czasie?
E, tak, bo to się z dworu e, aktywuje.
Ej, to tak, to on wam da o piątkę, a my pójdziemy wyjść, jak tylko żeby się chaos.
No. Dobra, to dajcie nam o piątkę.
Macie. Tylko dajcie kartę.
Dobra, to chodź, bieg.
Już chciałeś mi drzewo zajebać.
Kartę dajcie.
A, już, już, już. Ma, masz moją kartę chaosu. Dobra, drzewo, chodź za mną.
Dobra, lecie.
Dobra, chodź, pro, pro gamer. Chodź. Tylko tu się nie wyjeb.
Idziemy.
Kurwa, przeszły, ja pierdolę.
Nie, og oglądałem twój poradnik, oglądałem twój poradnik.
A, no właśnie, oglądał mój dobry poradnik. Bo to masz drugą próbę. O kurde, tobie się nie przyda ten granat. <laughs>
Jeden, jeden tak dla bezpieczeństwa.
Dobra. No, to ciekawy kogo bezpieczeństwa, chyba psa.
Gdzie ty jesteś?
Ty jesteś umowny? Już mnie zgubiłeś? Gdzie ty jesteś? Tu jestem, tu, tu jestem, chodź.
Gdzie ty jesteś? A, dobra.
Ty to jesteś upośledzony. Cześć, bo nie pamiętam.
<laughs> Sorry.
O, e, nie tutaj. Chodź, bo musimy się wyrobić w czasie. Mamy... Dopóki nie będzie tamta dolna część gazowana. Dobra, i chodź. Chodź, lecimy.
Idę.
Wejdź tutaj do środka, zobaczymy, czy winda może cię zgnieść. Czemu tam nie weszłeś? Bym sprawdzili, czy winda zgniata. Tam. No kurwa, do naszego strzelasz. <laughs> Dobra, no. Ej, zostawiamy go, chodź, uciekamy, uciekamy.
To był impostor. Chciał mnie zabić.
Uciekamy, ej, uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Witam.
E, chciałbym poinformować klasę D, że jesteśmy z chaosu i żebyśmy się gdzieś e, złożyli i zajebali tego S C P K. Pozdrawiam.
Marcel był chaosem? Kurwa, trzeba znaleźć tych kretynów i wybić ten pomysł z głowy im. Trzeba to szybko zrobić, bo ci debile jeszcze tego psa wypuszczą. Kretyni, chodźcie, nie detonujemy to, bo Marcel chciał to te, znaczy detonujemy to znaczy.
Halo, siema. Chodźmy go zabić, żeby miał szansę.
No będzie miał szansę, będzie miał dziewięćdziesiąt sekund, żeby ucieknąć stąd.
O, witam, witam.
Chodź, nie de- Marcel, detonujemy placówkę, chodź.
Jo.
I przy okazji zostawiliśmy drzewu...
Macie kartę?
Ej, tak, i przy okazji zostawiliśmy Drzewusia, żeby Drzewuś też miał szansę na... No Czwelu, zamykaj nam.
<laughs> Ja uwielbiam, uwielbiam was, panowie.
A, a wy, wy już uciekliście i tak.
Ty jesteś ułomny?
Tak.
No właśnie widzę.
Jestem z tego dumny.
Znaczy Drzewusia to dobrze, Drzewuś może umrzeć w placówce, ale...
<laughs>
Nasi chodź. A, to ja mam.
Ej, ty, bo łysia, patrzcie, co mam!
Kiedy wy uciekliście? O kurde!
Dobra, i skrócie.
Nie, nie, nie biegaj z tym.
Ej.
Co?
Bo, bo mi ping przelowe skoczył. E, Marcel, Marcel, bo ty lubisz tego, nie?
Ej, a ma...
Gadać przez to. Słuchaj, idź do tego, gdzie tam się gada i powiedz, że pies ma dziewięćdziesiąt sekund na przeżycie.
E, nie pamiętam, gdzie to jest, ale poszukam.
Ej, a mogę wsadzić placówkę?
Dobra, to idź. Chodź, idziemy.
A mo mogę wsadzić?
Light containment zone is locked down and ready
Nie.
O,
for decontamination.
Ej, została zablokowana i przygotowana...
The removal of organic substances has now begun.
Kurwa, czyli uciekł, jest w heavy ten pies. Dobra, detonujemy to.
o kolory klima w stanie gotowości.
Zepsułem maczugę.
O!
O, co się
O, dobra.
Czyli umarłeś jednak w pierwszej
stało?
A, dobra.
strefie?
Nine lost.
Co się stało?
Tak, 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 tak.
A, a już chciałem Warheada odpalać.
Ehe, ehe. Nie ma.
Co tam drzewo?
No czemu wy mnie zostawiliście? Ja się skupiłem.
Ej, nie cię zostawiliśmy, tylko do windy nie zdążyłeś wejść.
<laughs>
Nie moja wina.
No dobra, ale pojechałem od razu. Pojechałem też tą drugą i się zgubiłem.
Drzewo, ja nie wiem, o co ci chodzi, czekałem na dworze.
No na pewno.
No tak. O, ubyło jednego gracza.
Yo, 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 yo. Yo, yo.
O, a dobra, już myślałem, że Drzewusia mam w teamie, już się przestraszyłem.
<laughs>
Człowieku.
Czemu idziesz sam?
Co?
Czemu idziesz sam?
Ja zawsze idę przed siebie. Nie patrzę się za siebie.
A ja zawsze idę w prawo.
<laughs>
Pamiętaj, zasada prawej strony.
A tam, o.
Ty masz, ty masz zasadę pierwszeństwa, tak? Bo do przodu. W C zero zero? Nie, nie kojarzę, czy to było coś, bo...
W C? No to jest kibel po prostu.
Czy jest tu jeszcze jakaś?
Tam, safę tu masz, ej. Safę tu masz.
O, bez kitu.
Masz kartę.
A patrz, patrz co mam.
No, co masz?
<laughs>
O!
Attention, containment zone decontamination process will
<laughs> Chodź, może będzie następna w toalecie.
Czekaj, czekaj.
occur in T minus fifteen minutes.
Czekaj, może będzie jeszcze jedna tutaj.
All biological substances must be
No nie ma.
Ja mam trzy.
removed in order to avoid destruction.
Sorry, dwie.
Trzy bronie?
Nie, dwie karty mówię, więc...
A, mi o broń chodziło. Trzeba znaleźć tą ulepszarkę i chłopie, robimy... O!
No kogoś to był.
Tu no, o, ulepszarka. Jest ten brudas tutaj.
Nice.
Co jest z tym brudasem?
Dobra. Ręce do
No siema.
Meciemy, o.
góry, ręce do góry mieczem.
No, arestuj go, arestuj.
No serio, masz pistolet? To se to bierzcie.
Ta, arestuj go. <laughs> O, dzięki.
<laughs> Spoko.
E, Już dwa ulepszyłem.
O, pa, jaką ma fajną kartę. Jaką tam ma drugą? Jedną czarną, nie?
No, czerwoną.
Chyba. A, czerwoną. Tylko jedną?
Tak.
No nic więcej nie mam.
Powodzenia meciem.
On myśli, że
Niestety prze...
Przeżyję.
ucieknie stąd, nie? Ej.
Niestety przeżyję.
Nie no, nie ucieknę.
Ja bym zrobił mu psikusa i bym to zmienił i żeby umarł tam. To by było dobre.
Nie.
<laughs> Nie, no nie.
Zostaw biednego Meciema w spokoju.
Siema.
Nie, zostaw biednego Meciema.
Ej, czy, czy karty się uz... Gdzie jest czerwona? On, ej, uwolnił się! Weź go z ten. Zajebał kartę.
No bo schował broń. Nie mam.
Była czerwona karta.
Ja mam kartę.
A, dobra.
Złe zrzuciłem najwyraźniej.
Ej, ej, masz adrenalinę jakbyś chciał. Chyba że nie chcesz.
Ja też chcę.
Ty tam cicho bądź.
Mam adrenalinę. Ty masz adrenalinę?
No ja mam adrenalinę jedną.
Dobra, ja też mam.
Marcel, ty akurat nie masz nic do gadania, jesteś naszym zakładnikiem.
Uuu, ale tu czerwono. To chyba czas stawić w kasynie na czerwonie.
Jajka masz. Dobra, weź Marcela, arestuj.
Mam jedną...
No zobacz, sabotuje nas, arestuj go.
Już...
To ty sabotujesz się.
Słuchaj, Marcel, jeszcze raz tam wejdzie, zostanie rozstrzelany, rozumiesz?
Mam już, mam już jedną czarną jak coś.
Ale to on puszcza pistolet.
Co?
Mam już jedną czarną jak coś.
A, no to cze, jeszcze jedną zrobię.
To on puszcza pistolet.
Tylko ten de- ten, nie zdążyłem ulepszyć. Ja sobie jeszcze zrobię czarny i uciekamy. Cel!
Tu w ogóle karta fioletowa leży.
Lecimy.
Dlaczego?
Macie, po, powiedz jakoś, powiedz żart, jeśli się zaśmieje, to przeżyjesz.
O kurwa.
Mm.
Dawaj sztuczkę, jak nie będzie śmieszna, umrzesz.
Czekaj, da, dajcie mi czas, ja muszę pomyśleć.
Chodź, lecimy stąd.
Ma, masz pięć sekund.
Y, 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 y.
Nie, no dobra, nie zabijamy go. Słuchaj, weź, ej, ja mam plan, sprzedamy go ochroniarzom jako łapówkę.
Dobra, chodź Macie. Okej.
Jesteś naszym zakładnikiem, oddamy ci N T F-om, a N T F pozwolą nam uciec.
Dobra.
Win, sytuacja win-win, co ty na to?
Dokładnie.
Jestem za.
My ci oddamy, ale muszą nam pozwolić uciec. To jest dobry plan. Plan ukop... O, u, kurwa, ukop... Kurwa. Plan chuja.
Nie tu.
E,
E, mamy Giambu, Giambu jest! Uciekaj!
czy to był nieśmiałek?
Yy, tak.
O kurwa. Czekaj, chodź tu, chodź.
Spierdalać.
Łazarz jest, Łazarz jest!
A! Kur...
Danger. Light containment zone overall decontamination in T minus ten minutes.
A, zapomniałem, że... Pogadajmy o Bogu, proszę cię. Dogadajmy się, miłość, miłość, miłość. Family friendly, okej? Pogadajmy, dobra? Kochamy się, tak? Yy, ale masz ładne ząbki, wiesz? Takie ładne, piękne, no. No nie, no. Nie możesz mieć niskiej samooceny, wiesz? No, musimy się... Tak, no. Pogadajmy o Bogu, okej? Musimy się kochać, tak? Tak jak pan, tak jak Pan Jezus powiedział. Rozumiesz? Dokładnie, musimy się kochać, więc idź pierwszy, będzie stankował. O, nie zajebał.
Tak, tak, idź, idź. Osłaniaj mnie. Czekaj, chodź, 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 chodź.
On goni, on goni się z nim. Chodź.
Chodź, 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 chodź. A nie chciałem zobaczyć, co tam jest. Dobra, prowadź. Czemu tam? Ja bym pos... No dobra, jak, jak chcesz, to idź tam. To ja mam prowadzić? Dobra, to chodź, ja prowadzę. Nie wiem, gdzie mam cię prowadzić, ale dobra, prowadzę cię. Zniknął.
With standard protocols.
To dwa razy nie trzeba powtarzać, spierdalamy stąd. O, kurwa. Dzień dobry. Chodź, jedziemy na dół. Zobaczymy, co tam jest ciekawego. <laughs> No i myślałem, że uciekłem. Ogólnie plan jest taki, żeby znaleźć czapkę niewidkę i mu spierdolić. Chcesz tutaj wejść? A, ty nie musisz. Wiesz, że ty możesz przejść przez okno. O! No, ty możesz przez okno przejść. Kartę ja mam lepszą. No, jakaś tam pedalska karta interesuje. Dobra, lecimy, lecimy! Dawaj sto szóstka, speedrunuj, szybciej, szybko, szybko! Ej, myślicie, żebym ucieknął? Kurwa, coś nie wyszło. O! Jest! Otwieraj to, otwieraj to. Dobra, jest zajebiście. Może coś przez interkom powiemy. Hmm, co by tu mądrego powiedzieć? Dobry, chciałem powiedzieć, że e, jebać Jakuba dupę i... O kurwa, pan sto sześć, przepraszam, dogadajmy się, panie sto sześć, tak? To był miła niespodzianka. Żarty się skończyły. <laughs> Winda. N T F-y. Ktoś tu jest. Ja pierdolę, on tu chodzi. Czyli kogoś goni. O kurwa. Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. <clears throat> Spróbujemy spierdolić stąd. Będzie ciężko. No i będzie ciężko. Ale kto nie ryzykuje, to chuj mu w dupę. Dobra. Boję się kurwa głośno chodzi, bo zaraz przyleci brudas. Ej, gate, tu jest jeden gate i tam jest drugi gate. Dobra, uciekamy, próbujemy. Gate B, jest lepiej, dobra. Uff, jest dobrze, panowie. Dobra, chuj, na ryzyku, na ryzyku. No jak się N T F-y zrespną, to mam wpierdol. Ale wątpię, powinien się chaos zrespić. Coś tam jest. Pytanie kto? Może jak tam będzie ochroniarz albo coś, bo słyszałem... O, dzień dobry.
Cześć. Ja mam problem.
Jaki?
Jak chwilę lepiej.
O kurwa, N T F lecą, ja pierdolę. No to powiem tyle, mamy przejebane. O, ochrona. Hmm.
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven, designated November ten, has entered the facility.
Wiedziałem, no kurwa.
All remaining personnel are advised to proceed with, with standard evacuation protocols until an M T F squad reaches your destination.
Trzeba to jakoś dobrze zrobić. I tu przyjdą pewnie do mnie. O nie. Kurwa, oni mogą wejść gate'em A.
Awaiting recontainment of one S C P subject.
Kurwa, o piątkę straciłem, to jest najgorsze. A przynajmniej możemy spróbować windę im ostrzelać. Tak, to jest plan. Jest dobrze, jest dobrze, panowie, robimy go. <laughs> Czemu masz granat?
Bo ja niczego używać.
Co?
Niczego nie mogę używać.
Oszczędzę ci bólu, dobra? Nie ma za co. O, ty kurwa, oślepiłeś mnie. <laughs> Nie no, ja mu oszczędzam bólu, Cwel mnie oślepił. <laughs> Co za siusiak. Uff, oj panowie. Nie ze mną te numery. A, bo teraz będę musiał prawdopodobnie sam rozjebać tego. Kurwa. Co tu macie za bronię, panowie? O, wezmę sobie. Kurwa, nie kamizelkę.
Light containment zone is locked down and ready for decontamination.
Do widzenia!
The removal of organic substances has now begun.
Kurwa, dawać granat. Ja pierdolę. Ale on może to ogarnąć, bo jak się wiemy w ten, to przeżyje. Dobra, trzeba to przeżyć. Ciekawe, czy taki stary błąd tutaj działa jeden. Ajaj, czy ja jestem sam? Nie, myślałem, że się na pomarańczowo świeci to. <clears throat> Dobra, bo gdzieś tutaj jest ten S C P. No kurwa, jest kurewsko trudno. Możemy liczyć na chaosy, tylko pytanie, czy się postanowią zrespić. Najgorzej jak ten T F tu przyjechał. Ej, winda. Czy ktoś tam był? Tylko pytanie, która to była winda? Z B czy... Tutaj, A. O, czyli to ten gej. Dobra, ja mam plan. Ja pierdolę! Ten kurewsko rzucił. Ratatatatata, frajerze! Pruje się jak Marcel na komendzie! A, kurwa.
<laughs>
Kurwa, coś nie wyszło.
Ej, co, i co? Ej, czemu, czemu Giambu nie wygrał?
No bo ja wygrałem!
Bo ja uciekłem.
<laughs> Ja też uciekłem.